Na co pan czeka?
Dobry. Na pana czekam.
Komu w drogę, temu czas. Idziemy.
Panie, żeś masz pan normalnie coś do picia przy sobie.
Panie, skąd ja mam panu wziąć coś do picia?
No panie, normalnie mnie normalnie tak suszy, tak mi się pić chce. Ale tylko bimber mam, bimbru to się nie napije.
Panie! Panie!
Panie, panie!
Panie!
Tak?
Ma pan coś do picia, bo suszy.
Panie, masz pan coś do picia normalnie, do cholery jasnej.
Mogę mieć, a za co panowie chcą?
Picie, wodę, wodę najlepiej.
Wodę.
Mogę mieć, panowie.
Woda zdrowia doda. Jak to mówią. Piękny koń.
Ja panu mogę wywróżyć, przyszłość mogę panu wywróżyć w zamian za tą wodę.
Pan, pan nie wierzy w co on gada. Bzdury gada.
Pan się tego nie słucha, to jest wieśniak zwykły.
Panie, co pan gada?
Podzielcie się. Podzielcie się, weźcie po łyku we dwoje i oddajcie tykwę.
Dziękuję pięknie panu.
Podzielcie się potem i oddajcie tykwę. Właśnie jadłem spotkanie.
A jak się tego używa?
Hmm?
No panie, odkręca pan i pan chleje.
Tak, weźcie sobie po łyczku, panowie, we dwóch.
Test, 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 ej, kurwa, kurwa, na pewno nikt mnie teraz nie słyszy, jestem pierdolniętym magikiem, czy chyba, że mnie słyszycie?
Panie, czy pan jest kurwa normalny? Co pan kurwa pierdoli?
Dobra, dzięki za informację. Ja pierdolę, kurwa. No, naciśnijmy mówić.
Gdzie moja tykwa, panie?
Daję to. To nie pana.
Gdzie moja tykwa?
Ciao.
Ha, halo, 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 test.
No i co pan robi?
S czy mnie słyszysz, gościu, ty, w czapce?
Panie, gdzie moja tykwa?
Panie.
Saty taty, saty taty, teraz jest okej? Super, super.
Ale co jest okej? Do kogo pan gada?
Nico, ja sam do siebie. <laughs>
Proszę oddać moją tykwę.
Pan normalny jest. Kiedyś spotkałem taką wiedźmę, to też gadała sama do siebie. Tylko zielona nie była i kaktusa nie jadła. Czy się nie smarowała, co pan tam robił.
Proszę, oddaję co pańskie. Dziękuję bardzo za napojenie.
Nie oddał mi pan dalej.
Nie?
Nie.
Już będę wszystko wiedział. Wiem wszystko. Jest pan mężczyzną. Prawda?
No?
Właśnie. I o to chodzi. Jest pan mężczyzną. W przyszłości.
O.
Teraz nie ma pan chyba kobiety. Wydaje mi się, że nie ma pan kobiety w tym momencie.
O!
Ma pan?
Kurde. Nie mam.
No właśnie. I kobieta, proszę pana, piękna, z dużymi, soczystymi, jak dzbanki z wodą, cyckami. Stąpi na pana z niebios i w zamian za to będzie pan miał bachory. Cztery dzieci, z czego jeden odwróci się od ojca i powie, że idzie stąd o północy. Jak będzie miał osiemnaście lat i będzie mógł już robić takie rzeczy swobodnie, bez, bez pytania o pozwolenie.
Co? O.
Tak. A następnie zdobędzie pan czterysta tysięcy dolarów amerykańskich w jakiś sposób poczciwy i stąpi na pana wielka klątwa, klątwa spod starej wiedźmy, która będzie przyglądała się całemu incydentowi, w jakiś sposób pan zdobędziesz te pieniądze.
Jedziemy, panienko?
Lepiej pan uważaj na tą starą wiedźmę, bo może to się skończy dla pana bardzo źle. No, taka jest paranormalnie przepowiednia. Dziękuję za podwózkę.
Kurde. Rozumiem, dobrze. Nie ma czasu.
Jak się pan zowie?
Ryan.
Ryan.
Tak. A pan?
Ja jestem Gibby, Gilly. Big Gilly, wielki Gilly jestem. Wielki gulu gulu. Ja, żem jest przepowiadaczem przyszłości. <laughs> Dokładnie ja.
O, się sprawdziła!
No.
Dobra.
I żebyś pan miał świadomość tego, że takie normalnie zazwyczaj usługi to są płatne. I to nie kosztuje mało, bo nawet i pięć dolarów. Pan, żeś jest zwolniony z tego, bo jestem dla pana dobry, bo pan żeś mi pomógł.
Dzięki.
A teraz złowię wszystkie pana złe emocje i energię i zrzucę na tego oto gościa parszywe, parszywie wyglądającego i brzydkiego. Jak normalnie, yy, kurde, zna pan tego gościa?
Nie, pierwszy raz go widzę.
Nie wpierdalaj. No.
Ej!
To, przepraszam, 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 ale parszywcu pieprzony zaraźniku i szakrowniku, czy ciebie coś po prostu?
Ty!
Nie, nie mamy limona, trzeba
E! E!
Ej, pan go
Co?
przemawiać
O!
zostawi!
O! O!
co się
O! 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 Spokój! Spokój ma być.
nie pomyliło ci się coś?
Ty dusił mnie nie będziesz! Ty dusił mnie nie będziesz!
Czy coś ci się nie pomyliło? Słuchaj, Blackwater należy do mnie. Ten teren jest zaklepany dla mnie i przepowiada w mojej przyszłości sprzedawania kasy.
Co? Co? Co ty, co ty normalnie tu przewijasz? Co ty, co, co, co ty normalnie przewijasz? Co? Co ty mówisz? Jakie przepowiadanie, jakie przepowiadanie? Ty to co wyżej to masz przepowiedź?
Posłuchaj mnie, tobie się może coś pomyliło, ale chyba mamy trochę do pogadania.
E, słuchaj, e, możemy porozmawiać, ale na pewno nie w takiej atmosferze, jaką żeś normalnie wygenerował.
Za minutę na wzgórzu.
Na wzgórzu, hmm, na którym wzgórzu?
Dokładnie tak.
Chyba wiem, chyba chodzi ci o tamto wzgórze.
Na północy, na północy.
No, tamto jest południe, czyli w tamtym wzgórzu.
Dobra.
Ej, gościu! Na tamtym wzgórzu czy na tamtym wzgórzu?
A gdzie jest północ?
No, północ to jest sam.
No, na tamtym wzgórzu. Widzimy się za minutę.
Witam.
Dzięki, dzięki panie. Jak żeś pan się nazywasz jeszcze raz? Przypomnij, że mi pan.
Ryan!
Pan Ryan.
Ryan.
Dobra, panie Ryan. Miło mi poznać. Gili jestem. Kłaniam się. Nisko aż po same buty. Siema, Manio. Gargulcu, poczekaj, że na mnie! Gargulcu! Siema, Huk. Siema, Maniu. Siema, Arkow. Gargulcu, wrócaj, wrócaj tu! No nie, to dobrze, że jestem właśnie zielony. Zobacz, jaki zielony jestem, jak Shrek. Ła, się ogrę. Przez wodę mam się przedobywać. Kurwa, no, znowu przez tą wodę jebaną. Jebana woda. Co ty żeś wymyślił? Co ty żeś, gościu, normalnie wymyślił, gargulcu? Czemu żem musiał przez wodę przechodzić? Nie mogłeś wymyślić tego na drugim brzegu tej wody? Gargulcu, lepiej mi wytłumacz, czemu musiałem przechodzić przez tą wodę. Powiedz mi, powiedz, czemu musiałem przechodzić przez wodę, wytłumacz mi to. No, powiedz mi no, powiedz mi, czy nie powiesz. Co, języka w gębie ci zabrakło, gargulcu.
Nie podoba mi się to, że kurwa przepowiadasz przyszłość w moim lesie. Skąd ty jesteś, co?
Ja żem jest normalnie z, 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 z...
Dupa, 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 gówno, dupa, gówno. Ha? Gówno, dupa.
Dupa, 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 projekt dupa, rozumiesz pan? Zaraz mogę panu pokazać, co się robi normalnie z takimi gościami.
Gówno.
Tarza się w kaktusach.
Gówno, dupa.
Co? Dupa, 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 dupa. Ja, ty, ja, ty.
Posłuchaj, zadam ci teraz trzy pytania, ale ty się lepiej zastanów i odpowiedz na nie dobrze.
Rozumiesz?
Be right back, jak to mówią po amerykańsku.
A, przecież... Ciekawe, co miał na myśli. Ciekawe. Be right back. O, jedzie jakiś chuj na koniu.
O, dobra. A, spokojnie, tutaj dochodzi do spotkania.
Jedzie jakiś chuj na koniu, na wzgórze dojechał.
Znamy się od dziesięciu lat. To jest gość, który da nam pra, pra, pracę.
Dana paca.
Witam.
Yy.
Co, co to za bolek? I czemu jest kurwa zielony?
Panie, żeś się normalnie nie pytaj mnie, bo jak ci zaraz zlaczka przyrąbale, to żeś pan zobaczysz. Jestem zielony, bo się nacieram normalnie sokiem z kaktusa co dzień, żeby kojoty i inne takie chochliki się mnie na pustyniach nie yy, czepiały. A w ogóle to panowie, gadaj ta se, a ja se normalnie gulnę, bo nie dłużej nie wytrzymię.
O!
Jak cię zwą? Zielony?
Gili, jestem Gili i nacieram się sokiem z kaktusa.
Gili kurwa sok kaktusa. Dobra.
No.
Masz jakąś broń?
O, oprócz bimbru to nie. I noża. Nóż mam.
Dam ci łuka. Przyda się.
Coś podałeś mi coś?
Tobie jeszcze nie.
Dziękuję. Co to żeś jest?
Ale co, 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 no, co to jest w ogóle?
Trzymaj to.
O!
Przyda się. Tylko tak jak mówię. Używamy tego tylko w ostateczności.
A masz może do tego jakąś amunicję?
No, nie mam.
A ile kosztuje amunicja?
Nie mam zielonego pojęcia, jestem totalnie spłukany.
Cholera, zdziwiłeś mnie teraz, bo tak naprawdę... E, e, no, w sumie ja mam chyba jeden nabój.
A ty masz normalnie konia.
Nie, to nie, a nie jest, patrz. Amunicja do rewolweru.
Tak, tak, wiem, że jest, wiem, że jest.
No, wiemy, wiemy.
Ta, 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 zamknijcie się.
Panie, żeś powiedz mi normalnie.
Co, co kurwa chcesz? Co chcesz wiedzieć, zielony Billy?
No, wszystko w porządku, no, ale chciałbym się czegoś dowiedzieć. Chciałbym się dowiedzieć przyszłości pańskiej, żebyś pan na pewno nie zdechł przy mnie, bo nie lubię trupów oglądać trupy.
Słuchajcie, mam pomysł, mam pomysł, jak zarobię kasę. Ja pojadę kupić ban bandamę, że jestem ślepcem, kupię sobie różdżkę, e, załatwię jakąś rózgę i będę stał na drodze i udawał ślepca, żeby mi pomogli.
Jak zrobić kasę?
Wtedy podjedzie jakiś nie, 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 niewolnik, który podjedzie i mi pomoże, jakaś dusza. A wtedy wy wyjdziecie za krzaku i tego człowieka napadniemy. Co wy na to?
Oj, nie, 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 tak na pewno nie zrobimy, to nie przejdzie. Mam lepszy pomysł.
Jak ja to mogę z tego skorzystać?
Jedźmy na jakąś ścieżkę, na jakąś drogę. Tam się zaczajmy i napadnijmy na jakąś grupę osób.
No stary, ja nigdy w to nie grałem.
Nie będą mieli z nami szans. Zobaczcie, zobaczcie na nas. Przecież
Ale co, co, co za ślepce?
A.
Myślisz, że na ślepca nie przejdzie?
myślę, że... że nie. Ale możemy spróbować, jak ci tak bardzo zależy.
No dobra.
No jak mam w kole, kurwa? Gdzie mam w kole?
Weź mojego konia i jedź kupić bandanę. Będzie czekać z zielonym.
Tutaj, dobra, idę załatwić rzeczy potrzebne.
Tylko uważaj na siebie.
Jasne.
Ale weź konia mojego! Tylko uważaj na niego.
Skąd jesteś zielony? O kurwa! Co on zrobił?
Gdzie mam w kole, no? Gdzie mam w kole? A jak na pięściach to zmienić? Kurwa, no. No, prawym dwa razy na broń, no. No i mam już.
Ej, zielony.
Poczekaj za chwilę. No dwa, prawym dwa razy na broń, patrzcie, no dwa razy, kurwa, mam już.
Zielony, kurwa, czy ty mnie słyszysz? Możesz nie udawać?
No słyszę, że poczekaj chwilę.
No poczekam.
Co to kurwa jest?
Powiedz mi, zielony, co masz w tym plecaku? I co to za dziwna czopka na twojej głowie?
Wszystkie moje drogocenne przedmioty.
A skąd jesteś? Wyglądasz, jakbyś, kurwa, uciekł. Nie wiem skąd. Nawet nie wiem, jak to nazwać.
Ja...
Pierwszy raz widzę taką osobę jak ty, tak przebraną i, i o zielonym kolorze skóry. Białych widziałem, czarnych też widziałem, ale, ale zielonych? Ja pierdolę, to jest niesamowite.
Jest...
Możemy sobie opisać książkę. Albo możemy w ogóle cię sprzedać.
Jest...
Nie, no dobrze, nie, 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 nie sprzedam już, ale, ale, ale możemy sobie napisać książkę, przecież każdy będzie chciał to czytać, każdy będzie chciał to kupować, będziemy bogatsi. A, a co masz na prawym oku? Co to jest?
Yy, na prawym oku.
No, co to jest?
No, to jest yy, specjalna aparatura do czytania, czytania przeszłości.
Poważnie.
Ta, jestem...
Spójrz na mnie i powiedz, co widzisz.
No, słuchaj, yy, powiem ci tak. Niech pomyślę.
Mm, mm.
O, jak na moje, tu będziesz żył około... Ile masz lat?
Dwieście.
Ile?
No dwieście.
Nie masz dwustu lat! Co ty pierdolisz? Właśnie widzę, że masz...
No dwieście lat żyję naprawdę.
Masz pięćdziesiąt dwa lata. pięćdziesiąt dwa lata masz.
O kurwa, skąd, skąd wiedziałeś?
No, bo takie rzeczy to ja widzę. Na pierwszy rzut, odrzut mojego prawego oka.
Ja pierdolę.
I widzę też jeszcze jedną rzecz, że do trzydziestego drugiego roku życia latałeś w pieluchach. Czemu latałeś w pieluchach, wytłumacz mi. Czemu ty latałeś w pieluchach? Taki duży i dorosły chłop.
No.
Słuchaj, nikt się o tym nie może dowiedzieć. Nawet ten trzeci, który zrobił, nikt o tym się nie może dowiedzieć.
A jak on się w ogóle nazywa? Jak żeś ty się nazywasz?
Ja jestem wuja. A ten trzeci to jest kurwa Golden, jakoś tak.
Jak? Jak się żeś nazywasz?
Wuja, wuja kurwa.
Wuja!
Wuja, wuja.
Mm. Jesteś wuja, no to wuja to normalnie yy, kaky, kaky, w moim języku to kaky, kako.
Kaky, kako?
<laughs> Kako, kako, wiesz, ja z taboru.
Mogę być twoim kako? Skąd?
No jesteś moim kako, no, z taboru.
Skąd jesteś? Czym jest tabor?
Z taboru normalnie romskiego, że normalnie...
Poważnie?
Ta pierwsza seria kolonizacji, wiesz, tysiąc osiemset pięćdziesiąty rok, mój normalnie pradziad, że przyjechał tam tutaj później w wojnie secesyjnej, straty taty, pum, pum, babka rzuciła czar, dała mi normalnie całą magię i teraz jestem kurwa taki gili.
Co ty mówisz?
No, no, niektórzy na mnie mówią gili, big gili, normalnie.
Poważnie? Gili bigili. Zatem gili bigili.
Że gili, gili.
Jesteś... Jesteś niesamowity. Nigdy nie widziałem kogoś takiego jak ty.
No, że...
Poważnie.
No, powiem ci, ty wyglądasz na super starego takiego pierdolca, co normalnie widać, że ma się nie dyga i super ręce, w ogóle chudy jesteś, ja tu właśnie mam z tym problemy.
Naprawdę tak myślisz? To dobrze.
Tak, super, super, naprawdę super cię poznać. Kocham to drzewo.
Nie.
Kurczę, czujesz co? Czujesz tą moc jego? Jak się na nie...
Jest. Na, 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 zajebiście. A wcześniej mieć kogoś takiego jak ty w swoim, w swojej bandzie.
No, jak się...
Dobra. Musimy... O kurwa, o kurwa, o kurwa.
Co ty pierdolisz, jakiej bandzie?
O!
O!
Jak w jakiej bandzie?
Sorry.
A jak to mam nazwać? Otrząśnij się, chłopaku.
No, sorry, sorry, wiesz, banda to dla mnie się...
Kapelusz ci spadł na...
Mi się przypomniało normalnie, co to jest banda. Kiedyś była pewna banda. No, u nas tam w Rejsle, wiesz, była banda i ta banda mi ciągle zawsze dokuczała, jak byłem mały. Banda u nas na taborze, wiesz. Kurde, problem zawsze miałem z nimi, bo jak co zrobiłem kanapkę, dorwałem świeże pieczywo, to brali mi te pieczywo i mi gnietli, kulki robili z tego pieczywa i wżarli normalnie, później prześlinili całe, wyciągnęli i mi rzucali te kurna kulki z chleba.
Pojebana akcja. Idź po czapkę, bo ci spadła na dół. Ja tu poczekam.
Gdzie jest ta czapka?
Na dole.
Czapko! O, a, kurwa! Ż, kurwa, co to ma być? Jebane. Czapko! Czapko, gdzie jesteś?
Niżej, niżej, w prawo, teraz w prawo.
Tutaj!
Prawo, o, dobrze, prosto, prosto. No w prawo.
Tutaj! Czapko! Czapko, gdzie jesteś? Czapko, czapko!
Nabolenniki, kurwa, krawat, kapelusz. O. To jest chyba paladyn, no.
Jest, jest.
Znalazłem!
Jest właśnie super. Dobra robota.
No, dzięki. Tylko chciałbym ten toporek zrobić. Kurwa mać, gdzieś mi się znowu chce pić. Masz pan coś do picia?
Się składa, że nie mam. Ale tak się składa, że jest to kurwa woda i rzeka.
Kurde wuja, może byśmy...
I, i w ogóle jezioro. Może, może z tego się napijesz. Ja kiedyś piłem. Nie jest takie złe.
No dobra, żem pójdę i sprawdzę.
Sprawdź, sprawdź. Proszę nie wywróć się, bo to jest bardzo stromo.
Przechodziłem dziś przez te bajoro.
Poważnie.
Co?
Nie utopiłeś się?
Bo tamten... Tamten czubek mnie tu przegnał. Powiedział, że mam przybiec za nim.
O kurwa.
Spoko, spoko! A, kurwa, znowu to samo.
O! Czy jesteś rozjebany? Może przestać mnie atakować.
Dobra, spoko, bardzo przepraszam.
Ja ci dałem, dałem ci tomahawka, a ty, a ty co? Jeszcze mi czapkę wziąłeś.
No dobra, to jest twój kapelusz, to ci go oddaję, proszę bardzo.
Oddaj mi czapkę.
Ja pierdolę.
Dobra, gdzie jest ten kurwa trzeci? Co on odpierdala?
Przecież panie nie wiem.
Dobra, pij tą wodę i mnie nie wkurwaj.
<laughs> Ja nic nie umiem w tej grze.
Mhm.
Och, mi się tak, że chce złapać normalnie.
Masz tykwę.
O, dzięki.
Napij się, a później uzupełnij ją wodą, napełnij ją. Dobrze?
Pyszne.
Gdzie smakuje?
Pyszny napój.
Tak myślisz?
Tak, też mi się wydaje.
Napełnij ją wodą teraz. No śmiało, nie bój się. Spróbuj ją napełnić. Na spokojnie, tylko żeby ci nie spadła butelka.
Dobra, dobra, zaraz spróbuję. Tyk, tyk, tyk. O, proszę, super.
Wow.
Proszę, to dla ciebie tykwa. Normalnie z wodą. <laughs> Pyszną wodą z bagna. Pyszna tykwa z wodą z bagna. Świetny przedmiot.
Świetny przedmiot. Dobra, chodźmy na wzgórze, poczekajmy na tego wariata. Jak nie wróci do pięciu minut, będziemy musieli go kurwa szukać. Wydaje mi się, że się zgubił. Mojego konia też przy okazji zgubił.
Skąd w ogóle tu przybywasz?
O, czekaj, nóż żem wyciągnął.
No, widzę właśnie. To ostrożnie z nim.
W, ko- w końcu mi się udało, chwila. Ale to porkanie ma chuja.